Eliza Orzeszkowa o rycerzu miłującym. Bywają na świecie ludzie nader silni, od wszelakiego złego silniejsi, którzy gdyby największa przeszkoda na drodze ich stanęła, jak piórko z drogi ją zmiotą. Ha, taka w nich jest moc. A jaka to moc? Skąd w nich ta moc? Zgadnijcie. Nie zgadujecie. Słuchajcie tedy, opowiem. Było raz zdarzenie takie. Legł pośród drogi, którą ludzie chadzali, jeździli, kamień takiej wielkości okrutnej, że ani przejść, ani przejechać bezpiecznie nikomu nijak nie dawał. Jednym się o niego u wozów koła roztrzaskiwały, insi przez niego doświadczali upadków śmiertelnych, insi jeszcze z daleka objeżdżając go zmuszonymi byli. Ile od tego srogiego głazu poszło po ludziach frasunków i smutków, ile zgryzot przecierpianych, robót niespełnionych, utrat poniesionych, nie zliczyć. Skąd ten głaz się wziął? Nie wiadomo. Ziemia go zapewne sama na stracenie człowiecze wydała, boć wszyscy wiedzą, że karmicielką będąc, macierz ta nasza zarówno i trapicielką dziadkom swym być, a ku ich trapieniu potwory srogie wydawać z siebie umie. O, umie. Ale przebrała się raz cierpliwość ludzka. Kto żyw, do kupy zbierali się i hejże wszyscy razem przeciw wspólnemu nieprzyjacielowi. Jako gałęzie przestępu dookoła pnia dębowego, tak ramiona co najsilniejsze dookoła głazu się oplotły i hej, ho, ho, w górę, silniej, wyżej, jeszcze raz, jeszcze, jeszcze raz, dziesięć i sto razy. Nic. Jak tkwił, tak tkwił w ziemi świętej, spośród mchu brunatnego, co go obrasta, białe zęby wyszczerzając <laughs> z pośmiewiskiem. Wtedy stanęli ludzie biedni w zasmęceniu wielkim, ręce poupuszczali i cisza głucha na nich spadła. Nic nie mówią, nic nie zamierzają, zęby tylko ścisnęli i z nogami, jakby w ziemię przez nieszczęście wkopanymi stoją. Oj, oj, czy kto nie widział tego, jak nieszczęście wkopuje w ziemię nogi ludzkie?
A zdarza się też, że i całego człowieka z sercem żywym do niej zakopie. Bo kto nieszczęśliwy jest, ten jakby pod ziemią był. Żywy niby, a martwy, i głucha cisza dookoła go oblatuje. Wtem widzą, ktoś dziś na koniu drogą nadjeżdża, a że droga leśną była, więc co wybłyśnie spośród drzew promień słoneczny, to mu w hełmie wysokim niby gwiazdę złotą, niby diament tęczą świecący zapali. Pan, nie pan, rycerz, nie rycerz. No, chyba rycerz, bo hełm ma nad głową i odzież gdzieniegdzie od stali pobłyskującą. Oblicze zaś rycerza jaśniało od piękności takiej, takiej jakieście anielskiej albo niebieskiej, że gdy przybliżyć się i konia powstrzymał, ludzie wnet ufność ku niebu poczuwszy, o biedzie swej rozpowiadać mu zaczęli, a narzekać rozpowiadając. Tak i tak, jaśnie wielmożny panie, rozpowiadają. Takie i takie zdarzyło się nam nieszczęście. Patrzą, aż na jasne oblicze rycerza najmilsza dobroć występuje i z konia zsiadać on zamierza. Ja wam, mówi, kamień ten z drogi odrzucę. Oni na to z podziwiem. Gdzieżby jaśnie wielmożny pan dla nas taką fatygę ponosił? A on im na to z uśmiechem cudnym. Dlatego jestem na świecie posłany, aby cierpiących i ukrzywdzonych ratować. Oni znów na to z wątpliwością. Ha, nie wystarczy tu siła, aby największa. A on im na to z oczyma błyszczącymi jak gwiazdy. Moje wystarczą, bo je biorę z miłującego serca. Tu głaz okrutny rękoma opasał, wstrząsnął nim tak, że aż ziemia stęknęła, aż oblicze własne zalało mu się zdrojem potu i z ziemi go wyrwawszy, w las daleko odrzucił. Tylko w powietrzu zagrzmiało od rugnięcia głazu na świerki i sosny, które jak trzciny łamały się pod nim z trzaskiem niewypowiedzianym. I ucichło. Droga przed ludźmi leżała równa, gładka, a po twarzach ludzkich skrzydło anielskie pisało litery radości.
Rycerz znowu na koń wsiadł i pięknie ukłoniwszy się, pojechał dalej, cierpiących i ukrzywdzonych ratować. Silnyż był, oj silnyż. A skąd w nim była ta olbrzymia moc? Ano serca miłującego, mówił. Ot, w sercu miłującym widać tkwi ta moc olbrzymia, co by największe zło przemóc zdoła. Do zobaczenia.